No i cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku te rośliny, które rosną nie za dobrze, czyli taki odcinek przeciwny do poprzedniego, w którym pokazałem, które rośliny w miarę dobrze rosną. I zaczynamy od fig. No właśnie, figi rosną nie za dobrze, dostały strasznie po tyłku wiosną. To, że maj i czerwiec był absolutnie rekordowo zimny, to wiecie. Zresztą maj podobno od chyba 40 czy 30 lat pobił rekord zimna. Figom się oberwało. Postanowiłem w tym roku figi wcześniej wybudzić. Wystawiłem je na zewnątrz. Przyszły przymrozki, które były zupełnie niespodziewane. Pomarzły liście. Potem te przymrozki powtarzały się kilkukrotnie, także do maja właściwie figi dostawały po tyłku, a w czerwcu dostały jeszcze bardziej po tyłku, czyli coś, czego nie powinny figi mieć. Deszcz, chłód i deszcz. Figi nie powinny być przelane zbyt mocno w niskiej temperaturze. Troszeczkę podobnie jak banany, gnije im system korzeniowy i straciłem niestety dwie figi. No ktoś by mógł powiedzieć, no dobra, mogłeś schować, ale szczerze mówiąc nie zauważyłem tego. Ja chodzę do pracy, jestem tylko w sobotę, w niedzielę dostępny, jeżeli chodzi o roślin. Tak tylko na szybko coś doglądnę, szybko podleję. No nie spodziewałem się takiej sytuacji, dwie figi poszły, no ale widocznie były bardzo czułe na takie kiepskie warunki, więc nie powinno się takich fig właściwie hodować. No i to, co zostało, to jako tako rośnie, bez żadnego szału. Owoców prawie że w ogóle nie ma, jakieś pojedyncze sztuki. W ogóle z jednej figi owoce poodpadały, które wcześniej były zawiązane. Także jeżeli chodzi o figi, to katastrofa. Teraz trochę się wyhajcowało, zobaczymy, czy odbiją te figi i odrobią trochę zaległości, no ale na owoce już nie ma za bardzo co liczyć. Także figi niestety dół. To samo jest z papajami. Papaje trzymałem w doniczkach cały czas. Miały trafić do gruntu, ale nie trafiły z obawy właśnie o pogodę. W ogóle prawie nie rosły, więc ten, kto miał papaje w szklarni, to na pewno miał dużo większe wzrosty. Ja te papaje wystawiłem na zewnątrz właśnie w czerwcu, kiedy powinno być ciepło. No i tak je przenosiłem. Szklarnia, zewnątrz, szklarnia, zewnątrz. Trochę im się oberwało też przez słońce, spalenie liści. No wiecie, jak to jest, jak się nie ma czasu, wystawi się rano, kiedy pada, czy tam kiedy jest pochmurnie, a po południu przychodzi nagle lampa na parę godzin i zdąży spalić liście. No i tutaj jest ta największa papaja, jest w donicy, nie trafiła do gruntu, nie wiadomo, co będzie z owocami. Ja byłem prawie pewien, że będą owoce, no ale w takiej sytuacji to mogę być pewien tylko tego, że może zakwitną, ale z owocami to już może być lipa. No i reszta papai jest tak zadołowana na grządce, na której miały być, w doniczkach. Zawsze to jest coś, bo one wypuszczają korzenie spodem. No i świetnie się ukorzeniają przez te doniczki. Te doniczki mają bardzo duże otwory, więc prawie tak jakby dna nie było, ale zostawiłem je w doniczkach, bo papaje nie znoszą przesadzania. Byłby problem potem z wykopywaniem, a mówię na miesiąc, dwa. Nie ma sensu ich już wkładać, co innego gdyby to było od wiosny.
A teraz no taka po prostu lipa. Także papaje właściwie dopiero teraz, od 2 tygodni coś tam startują i mają jakieś fajne liście. No ale wiecie, no to właściwie jest o półtora miesiąca za późno. Zobaczymy, jaka będzie jesień. Pewnie chłodna, tak jak wiosna, więc z papajami nie jest różowo. Też nie jest różowo z trzciną cukrową, którą tutaj dałem. Bardzo podupadła na kondycji od zeszłego roku. Zobaczymy, co będzie dalej. Moje dwie kępy wyglądają mizernie, druga to już w ogóle prawie że wcale. No i oberwało się też tej trzcinie właśnie przez ten brak wiosny. Powinna od razu ruszyć wiosną, a tutaj nic. Mam już trochę większe doświadczenie, jeżeli chodzi o przechowanie. Trochę źle przechowałem w początkowym etapie. Teraz już wiem, że trzeba to zrobić na sucho, czyli przesadzić do doniczki i dać do pomieszczenia w miarę chłodnego i nie podlewać. Trochę tak jak banany, te bardziej delikatne. A ja miałem ją w szklarni, no i trochę było mokro, więc trzcina zaczęła gnić. Ona ma w sobie mnóstwo wody w tych kłączach. No i tyle z niej zostało. Coś tam odbije, coś przeżyje. Trzcina jest idealna chyba do szklarni, tak żeby rosła sobie cały rok w gruncie w szklarni. Dobra, tu nie będę omawiał, bo rośnie świetnie. Co tam jeszcze? Arbuzy. Arbuzy rosną tragicznie. Start był ciężki. Właściwie niemal zerowy. Cały maj, czerwiec trzymałem je w takich pyci malutkich doniczkach. No, żeby je jak najdłużej wytrzymać w szklarni. Dopiero końcówka czerwca trafiły do gruntu. Ja wiem, że inni youtuberzy potracili swoje hodowle arbuzów, ogórków nawet po 2 razy ktoś tam wspominał, że stracił dwukrotnie swoje uprawy. Była taka lipa. Jeszcze na dodatek mi tu nornica, kurczę, grasuje gdzieś, czy jakiś stwór podziemny, który podżera korzenia. Na szczęście ostatnio go nie widuję. I arbuzy, no zobaczcie, te arbuzy już powinny być całkiem spore, a one są jak piłka do tenisa. Nic wielkiego, dopiero zaczyna coś się pojawiać. Nie wiem, czy zdążą, to wszystko zależy, jaka będzie jesień. Także też można powiedzieć, że jest trochę lipka. O banankach ostatnio mówiłem, że rosną całkiem nieźle, chociaż nie wszystkie. Kolejne figi tu mamy, ale one w tym roku dopiero do mnie dotarły, więc są w trochę lepszym stanie, bo pewnie były sprowadzone z ciepłych krajów. Tu jest jeszcze jedna papaja, też dopiero liście zaczyna puszczać. Surinam Cherry trochę dostało wiosną i poleciały liście od słońca, ale teraz nadrabia pomału, więc nie jest najgorzej, jeszcze ma trochę do nadrobienia. Tych bananów chyba nie pokazywałem. Cavendishe, super wybarwione, prawie całe czerwone liście, bo tak Cavendish ma, więc <clears throat> tak sobie rośnie średniawo, ale po Cavendishu też bym się jakoś wiele nie spodziewał.
No i słuchajcie, tydzień później, tak się akurat złożyło, dokręcam końcówkę. Cytrusy niezbyt fajnie urosły. Mówię oczywiście średnio statystycznie, jakieś pojedyncze wyjątki może i nawet są. Pomelo ładny owoc zawiązało, który spadł wiosną, bo były deszcze. Ogólnie większość roślin cytrusowych ma bardzo małe przyrosty, albo że prawie wcale. Nie ma zawiązków za bardzo nowych owoców, przynajmniej jak na razie, a mamy już drugą połowę lata, więc bliżej do zimy niż wiosną do lata. No i nie wygląda to dobrze z cytrusami, także nie zbierają sobie sił do kolejnego sezonu zimowego. No szkoda po prostu gadać. Szkoda gadać, nie jest dobrze. Jedynie fajnie liściami obsypał kumkwat duży, ale nie ma kwiatów. No i pomarańcza, którą dostałem w tym roku, wygląda jako tako, ale pozostałe cytrusy niestety nie mają się za dobrze. Pomelo tu ma jakieś nowe owocki, no ale to jest wszystko za późno. Potem będzie tak jak z tymi pomarańczami, które w zeszłym roku nie zdążyły dojrzeć i są nadal malutkie, chociaż są już całkiem smaczne, dojrzałe, wręcz pyszne, ale są takie malutkie jak mandarynki. Cytrusy są to rośliny, które ewidentnie powinny iść do szklarni, do gruntu i myślę, że będą się tam świetnie czuły. Nasz sezon po prostu jest za krótki, za krótki o jakieś 2 miesiące. Jakby było 2 miesiące więcej ciepła, byłoby dużo, dużo, dużo lepiej. Także no, będzie nowa szklarnia, będą cytrusy w gruncie i tam będzie im bardzo fajnie, tak przypuszczam. No i jeszcze na szybko na papaję zajrzymy. Zaraz Wam coś pokażę. Tydzień minęło od nakręcenia początku tego odcinka. I zobaczcie, ta papaja w doniczce no jest dużo, dużo większa. Liście zrobiły się dużo większe. Ona teraz dopiero dostała kopa, teraz zaczęła rosnąć. Także brakuje miesiąca, tak naprawdę miesiąca brakuje, bo gdyby miesiąc wcześniej było ciepło, to ta papaja byłaby już raz taka. Ewidentnie te rośliny potrzebowały tej temperatury, której nie było. Nie było właśnie z powodu tych deszczy. Tak samo te pozostałe papaje jako tako się trzymają i coraz większe liście wypuszczają. Widać to w ciągu tygodnia wyraźną różnicę. No i kończymy dzisiejszy odcinek. Kolejny odcinek z narzekaniem o pogodę. No ale cóż, taka pogoda była w tym roku. Słońce wstaje, jest wczesne rano. Niestety ten odcinek kręciłem na raty z odstępem praktycznie tygodniowym. Także dzięki za oglądanie, cześć i do następnego. Hej!